Chciałbym jeszcze powiedzieć kilka słów do Państwa radnych i do pozostałych Państwa. Chciałbym naświetlić Państwu pewne po prostu aspekty. Drodzy Państwo, moja droga samorządowa zaczęła się w 1991 roku i oczywiście nie będę jej opowiadał. Po 2 latach pełnienia funkcji burmistrza, w wyniku pewnych też intryg przestałem nim być. Później rzuciłem się w wir pracy zawodowej z jakimiś tam nawet sukcesami i tak było do kadencji 2010-2014, kiedy rządy w naszej gminie objął pan burmistrz Matusewicz. Nie mogąc się pogodzić z tym, co się wtedy działo i ze sposobem, jaki ten samorząd był zarządzany, postanowiłem spróbować wrócić do działalności, do aktywności samorządowej, gminnej i wtedy najpierw był start w wyborach uzupełniających, nieskuteczny. Też nie będę przypominał historii o tym, jak mnie swoi ugotowali, a później kolejne wybory i stałem się członkiem Rady Miejskiej. I znów, drodzy Państwo, konfrontacja ze sposobem zarządzania gminą przez pana burmistrza ubiegłego, z którą się nie mogłem zgodzić, i jakaś praca nad tym, żeby w tej gminie starać się stworzyć normalność. Referendum, jego sukces i nadzieja na to, że po referendum będzie już tylko normalnie w naszej gminie. To, co się dzisiaj dzieje i co się ostatnio dzieje w tych ostatnich kilku tygodniach, ja za normalność nie uważam i myślę, że najbliższe dni, tygodnie, fakty, z którymi będziemy mieć do czynienia, myślę, że udowodnią to, że tej normalności niestety oczekiwać nie należy. Drodzy Państwo, uważam, że faktycznym powodem mego odwołania nie są te argumenty, które odczytała w tym uzasadnieniu pani radna Danuta Sudaj. Uważam, że dzisiejsze głosowanie nad moim odwołaniem to jest efekt zmowy grupy radnych, których skupiły naprawdę bardzo różne interesy, a może czasami odwet za stare jakieś domniemane krzywdy. W tej grupie radnych, która podpisała wniosek o moje odwołanie, są też osoby, które uważają mnie za dobrego przewodniczącego. Taką osobą jest choćby pani Józefa Ziarno, jedyna osoba, z którą po tym jak 16 czerwca dokumenty spłynęły do biura rady, rozmawiałem z tej grupy telefonicznie i która powiedziała, że wręcz przeciwnie, uważa mnie za całkiem dobrego przewodniczącego, czy za dobrego, że mówiła to innym.
Ale powiedziała też coś takiego, że jak się weszło między wrony, to trzeba krakać tak jak one. Więc to jest, drodzy Państwo, dowód na to, że właśnie różnymi argumentami członkowie tej grupy inicjatywnej się kierowali. Chciałem Państwu jeszcze powiedzieć, że czuję się oszukany przez tą grupę radnych z tej grupy inicjatywnej, bo kiedy rzeczywiście wielokrotnie parłem do tego, żeby zrobić spotkanie z całą radą, żeby próbować naprawiać sytuację, uzdrawiać ją, uważam, że kiedy właśnie doszliśmy do pewnego muru, kiedy nasz człowiek objął funkcję w urzędzie, kiedy trzeba, już nie było kręcenia, trzeba było się spotkać. Spotkania nie ma, tylko są dokumenty i próba różnych ruchów personalnych. Za chwilę, drodzy Państwo, dojdzie do tego głosowania. Ja jestem zdania, że jeżeli sumienie Państwu radnym z grupy inicjatywnej pozwoli później spokojnie spać, to oczywiście głosujcie za moim odwołaniem. Ja mimo negatywnego wyniku tego głosowania nie będę czuł się pokonany, drodzy Państwo, bo można pokonać człowieka jakąś tam matematyczną większością, ale nie można pokonać jego idei, jego standardów, jego moralnego kręgosłupa. Wiem, że niektórzy radni z tej grupy inicjatywnej liczą na to, że po tej klęsce mojej osobistej złożę mandat, bo się obrażę. Drodzy Państwo, nie złożę mandatu, będę dalej pracował jako normalny radny, starając się realizować moje cele, moje ideały, mój program, drodzy Państwo. Nie schodzę ze sceny, bo jak mówi piosenka Perfektu, trzeba wiedzieć, kiedy ze sceny zejść niepokonanym wśród tandety, lśniąc jak diament. Ja nie będę, drodzy Państwo, zabiegał o to, żeby lśnić jak diament. Przeraża mnie tylko to, że wokół nas jest tyle fałszu i tandety. Dziękuję.